Nieraz mi się zdarzyło i klientom również to się bardzo często zdarza, że zakres oferty jest niezgodny z tym, o czym rozmawialiśmy. Ja pamiętam, chciałem kiedyś kupić usługi marketingowe i rozmawiałem z gościem, nie będę podawał jego danych, ale rozmawiam z nim, ustalam, chciałem to, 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 to i to. On mówi, ok, zrobiłbym to tak, tak, tak i tak. Ja mówię, super, jaka będzie cena? Cena była X. Ja mówię, dobra, to tylko mam wielką prośbę po tych naszych ustaleniach, podeślij mi takie krótkie podsumowanie, co ustaliliśmy. Po kilku dniach dostaję podsumowanie, zakres mniej więcej się zgadza, metody wykonania mniej więcej się zgadzają, natomiast cena jest prawie dwa razy X. I odpisuję do gościa, ej stary, ale ta cena się nie zgadza z tym zakresem, który ustaliliśmy. Zero odpowiedzi. Ale znowu, ja jestem dość wyjątkowy i nie mówię o tym, że jestem jakiś super, ekstra świetny, ale po prostu jeżeli nie rozumiem, jeżeli coś się nie zgadza, to to komunikuję. Natomiast większość ludzi tego nie zrobi. Jak zobaczy, że zakres się nie zgadza albo cena się nie zgadza z tym, co ustaliliśmy, to po prostu się wycofa, powie, a jakiś ciemniacz, oszust, krętacz. Dziękuję. Trzeba o tym pamiętać.